Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Jest ze mną Mikusią.
Siema.
No i ja jestem, Pawła nie ma, bo oczywiście zaspał. Jak to on?
On, on przyjdzie o czternastej, a więc mamy czas.
Mamy na spokojnie czas. Yy, dzisiaj może Raichu złapiemy? Nie wiem. No,
Może, ale ja mam taki challenge. Muszę złapać Rare Pikachu w dwadzieścia cztery godziny, inaczej odchodzę z Pokemonów.
no weź.
Nie, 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 nie. To tak musi być. A pomoże mi w tym Garwisek.
Oczywiście.
Dobra, na początek przeszukajmy jakieś...
Gdzie jest ten Rare Pikachu?
Co?
Gdzie jest ten Rare Pikachu?
Ja mam wiedzieć.
<gasps>
Tutaj masz Pikachu, a tutaj masz Raichu.
O co ja na Raichu chyba idę.
czterdziesty poziom na Raichu! Venusaur! Wszystkie moce.
Czekaj, czekaj, ja idę na, na Raichu. Jak mi Raichu złapiemy, to będzie dobrze. Ty też na niego pol...
Dobra, już dead.
Ty na niego polujesz też?
No.
O kurde. To mój problem.
Zobacz, jak to się robi. Venusaur. Patrz, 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 patrz. Teraz Blastoise.
Bo ci dałem pięćdziesiąty drugi.
I go nie ma. La, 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 la. Mój?
Tak.
Co to? Elektryczny odłamek. Musiał zgubić go elektryczny Pokémon. Wygląda na niewiele wart. Pięć.
A to jest jakby do ewolucji Pikachu.
Ich jest. Aha. Te, to możemy zewoluować Pikachu.
Mm.
La, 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 la.
To jest na górze.
Chicken. Dobra, jak tam były Raichu, to tutaj musi być... A nie, jednak nie musi być.
To tutaj musi być Venusaur.
Dokładnie.
<coughs> Tak, tam, tam ma być Venusaur.
Jesteśmy na elektrowni, musi tam być Wenus.
Tak, musi być Venusaur.
La, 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 la.
Tralalero, tralala. Widzowie pewnie pytacie, czemu mam tak mało Pokemonów? Yy, wziąłem sobie, bo chcę sobie uzbierać dwa Pokemony dobre. Akurat. Nie.
Dobra. Jestem w najbardziej, najmniej sensownym miejscu.
Ja mam Pikachu dwudziesty szósty. Teraz tylko cukierki zdobyć trzeba.
Ej, jak, jakby Pi- Re- Pikachu się zrespił na na przykład wulkanie, to by ta gra nie miała sensu. Ale przecież to jest Minecraft.
No sobie.
A jest... Y, mógł twórca pomyśleć, że zrobi tak on. Elected, Pikachu, Raichu.
Co to za wielkie pomieszczenie? Nic tu nie ma.
Nie wiem.
Dobra, widzowie, ja chyba robię cięcie.
Dobra. Ale musimy zabić go. Nie zmarnujemy tego.
Kto to był? Raichu?
No.
Czekaj, ma. Biorę go. Bo mam pomysł. Golema. Golem.
A teraz?
Ja nie mam głodku. O. A Pikachu się na mnie zdenerwował. O. O. Elektryczny odłamek. Nie, to musi być piorunowy odłamek.
A skąd ty to wiesz?
Bo widziałem.
No to masz problem. Nie wiedziałeś. Czekaj, jest cięcie, tak?
Nie, jeszcze nie ma.
Nie. A.
No to widzowie, zrobię cięcie, to może znajdziemy tego Rare Pikachu.
Dlaczego ja?
Dobra, znaleźliśmy Rare Pikachu.
Widzowie, znaleźliśmy! Już go zabiłem.
O.
Jak mi wpadnie? Nie, nie wpadł.
Ała, ginę, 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 ginę.
Nie.
Pomóż, pomóż, pomóż. Dobra.
Ale wiesz, gdzie to jest, a więc jakbyś zginął, to...
Dobra, Pokémon. Pikachu deda. Dobra, ja idę na Raichu.
Dobra, znaleźliśmy.
<clears throat> Dobra, y, ja idę na Raichu. Czyli ty na Rare Pikachu polujesz, a ja na Raichu.
Tak.
No dobra, to ja idę na Raichu.
Czasami by się przydała twoja pomoc, jakbym nie miał co robić.
No w sensie mam w planach zdobyć Blastoisa, Raichu. Jakie...
Kolejny Pikachu.
No w sensie mam Venusaura w planach zdobyć i czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj, to mogę... No to Venusaura albo... Yy.
Dobra, mam boksa tutaj.
Co jest w środku?
Pięć, no, pięć cukierków, osiem elektrycznych pałek i cztery białe klejnoty. Można to, nie wiem, gdzieś za stówę sprzedać.
A to dobra, to potem z tego. Pięć cukierków? Teraz właśnie cukierki zbieram, nie?
Czekaj, a co ty chcesz ewaluować teraz?
Yy, Ivysaura, Venusaura.
No to mogę ci dać te pięć cuksów.
No to dobra. Tak to będę mieć siedem.
Bo ja na razie to ja mam wystarczająco wszystkiego i nie potrzebuję nic.
Ja tam potrzebuję.
Potrzebuję rare Pikachu i będę spełniony.
Ej, Raichu trzydziesty szósty!
Co? No to zabij go.
Dobra, ja tu lepiej może stąd ucieknę.
No to jest duża szansa, że ci wpadnie.
Ja wiesz, jakiego ja mam farta w tym. Ja mam takiego farta, co ksiądz chłopie jak tego, nie?
A ja gram w ping-ponga z Pichu, że muszę rzucić idealnie mojego
No nie wpadł mi, no mówiłem, że mi nie wpadnie.
e, Pokemonu, żeby... Co?
Nie wpadł mi.
Ale była duża szansa.
No. Ja wiesz, jakiego ja mam farta.
Jak zdobyć elytrę? Czekaj, teraz to już nie wiem, jest cięcie czy nie ma cięcia? Nie ma.
Nie ma cięcia.
Dobra. No to jest teraz odcięciowany i niech zostanie odcięciowany.
No to dobra. O Jezus. Żebym rzucił w tego Raichu. A nie dropnął mi, super.
Ogólnie widzowie, chcę wam powiedzieć, że już nigdy nie zobaczycie odcinków z Survivala.
A dlaczemuż?
A, dobra.
No bo my zaczęliśmy już nowego survivala.
I to na wyspie. Więc...
No, na wyspie i jeszcze na innym serwie, gdzie z Pawłem podpisaliśmy ostatnio sojusz i szkoda, że tego nie nagraliśmy.
Nie.
Szkoda, że nie nagrywaliśmy podczas podpisywania sojuszu. Bo tyle się działo.
No, więc widzowie, dzisiaj wleci i z Pokemonów odcinek i wleci także z wyspy.
No,
Wysp.
uciekliśmy z wyspy, tajemniczej wyspy.
Więc widzowie, y, możecie teraz pisać pod y, komentarzem z filmu, tam gdzie była wyspa, albo ułatwienie, albo utrudnienie. Musicie sobie coś wybrać. Tak więc zobaczymy, co, co wy tam wymyślicie.
No. I wtedy to będzie trwało przez jeden odcinek, a potem bierzemy następny.
Mhm. No.
Żeby się nie skończyło na tym, że mamy jednego slota.
No właśnie. W sensie to przez dwadzieścia cztery godziny będzie ten, ten jeden challenge. Nasz obowiązek.
No. Czyli przez jeden sam odcinek, który będzie trwał dwadzieścia cztery godziny.
Hmm. Ognisty kamień?
No.
Kiedy masz?
Od wczoraj, że Charizarda zabijał.
Hmm. Napisałem. Dobra, widzowie, ja robię cięcie. Yy, idę szukać cukierków i poczekać, aż Raichu się zrespi. Dobra. Zrespili się w końcu. Dobra, golem, atakuj go. Atakuj go.
A ja dalej, dalej łapię Rare Pikachu, bo dopiero dwóch zabiłem i dwóch nie złapałem.
A ja Raichu zabiłem, nie wiem, czterech już. Prawie czterech Raichu zabiłem, ja nie jednego. Paweł by tu się przydał, bo Paweł ma szczęście.
Dokładnie.
Bo mu chłopie dropnął Venusaur za dwudziesty, a mi nie chce dropnąć nawet za sto milionowym razem. Nie na tego, na tamtego.
Czekaj.
Dobra, dostał bombę. Tymczasem te Pokemony. Caterpie level pierwszy.
Jak się pisze Raichu? O dobra.
R I C H U.
Tak, jego stary. Siusiu. No i teraz znowu będę musiał czekać na tego Raichu? Super. Ja muszę zobaczyć, ile kosztuje do zewoluowania Pikachu na Raichu. Raichu jest dobry? Czy nie?
No Raichu, tak.
No, co go zrobię? Nie wiem, no jakiś tego. Dobra, bo ja mam tu tyle śmieci.
Mam pomysł. Ewoluuję Ren Pikachu na Ren Raichu.
To tak działa?
Nie.
Łe.
A wtedy Pokémon się zamienia na zwykłego Raichu. <laughs>
<clears throat> No, tylko bym musiał mieć te, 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 te.
Ale fajnie.
No. Wiadomo co. Gdzie jest ten Pikachu?
Jaki Pikachu?
Normalny. Ivysaur? Co potrzebuję na Ivysaura? Bym prędzej mógł zrobić Ivysaura.
A to jest teraz cięcie, czy nie?
Nie.
Nie ma cięcia?
Nie. A miało być. Ja się będę mówić, kiedy jest cięcie, kiedy nie. Dobra. Jak zmienili recepturę tego Ivysaura, to ich nie lubię. Oczywiście, że zmienili. No super, no.
Kurde, ja muszę złapać dwadzieścia cztery godziny Ren Pikachu.
Dwa kamienie liścia i dwa kamienie jadu. Jak ja mam to zrobić?
Dwa kamienie jadu chyba są na bagnach? Można znaleźć.
No są.
Dwa kamienie liścia? To chyba na tych. Na dżungli.
Dwa na dżungli chyba.
Jadu na bagnach.
A, jak no tak. No tak pięknie było. Że mi się bardziej opłaca łapać te Pokémon niż ewoluować. Się nigdy nie wydarzy. Jak, jaki Pokémon ma numer dziesiąty?
Nie.
Dziewiąty.
Dziewiąty? O kurde, to ja nie mam. Charmeleon, nie wiem, myślałem. Dobra, idę do tego Raichu. Jak mi on nie dropnie, to robimy odcinek kolejny. Nie chcę sobie marnować spodni akurat teraz. Oni cały czas tu piszą, jaki Pokémon ma numer dziewiąty.
Dobra, no to gdzie jest Wikipedia?
Wikipedia.
O, K,
Super.
D,
Nie zrespił się Raichu, no to dobra, no to widzowie zrobię cięcie i nie będę was zanudzać tym czekaniem moim.
Z, I.
Dobra.
Dobra.
<clears throat> I nikt nie może odgadnąć tej zagadki nadal? Czy ktoś odgadł? Odgadli chyba.
Ej, czekaj, do tych, tych, tych wiatraków można wejść.
I co jest w nich w środku?
Drabina.
A oprócz tego?
E, drabina, która prowadzi do góry.
Raichu trzydzieści siedem. Dobra, golem.
No nie, no ja oddam Pawłowi tego P J-a. Dobra, chodź pod elektrownię i się żegnamy.
No to poczekaj, to ja tu tylko zabiję Pokemona.
Dobra, to już na odległość.
No to dobra widzowie. Jeżeli się wam podobało, zostawcie suba i lajka. Ja was żegnam.
Oraz komentarz.
No i na razie.